Czy to będzie dobry książkowy dzień? Będzie fantastyczny. Zobaczcie, z czym dzisiaj przychodzę. Piraci pod lupą. To jest książka z wydawnictwa Apipapi. I nie jedyna, bo są jeszcze Wielkie cywilizacje pod lupą, które już są zrecenzowane na blogu Aktywne Czytanie. Obie te książki są moimi patronatami. Jestem z tego taka dumna i taka szczęśliwa, bo to jest aktywne czytanie dosłownie w czystej postaci. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast Nie tylko dla mam, gdzie zachęcam bardzo często w tym podcaście Nie tylko dla mam do tego, żebyśmy pokazywali naszym dzieciom, jak zdobywać wiedzę w sposób ciekawy. Jeżeli oglądacie teraz ten film, to sobie po prostu subskrybujcie Aktywne Czytanie, bo warto wiedzieć, co się dzieje w książkowym świecie, a ja wybieram dla Was książki, które są no po prostu hitami. Nie ma takiej opcji, słuchajcie, żeby dziecko nie zainteresowało się tymi wiadomościami, bo ta lupka robi tutaj robotę. To jest taki gadżet, dzięki któremu nasze dzieci bardzo, bardzo chętnie, ale też troszeczkę przypadkowo zapamiętają dużo. Zabawa polega na tym, że jesteśmy w czasach pirackich. Co to oznacza, kiedy to było, skąd się wzięli piraci, na czym polegał ten zawód odrobinkę nielegalny, ale też gdzie oni się pojawiali, bo to jest dosyć istotne. Mamy tutaj, tak jak wspomniałam, postacie historyczne, bo nawigowanie po siedmiu morzach wcale łatwe nie było. I teraz, skąd oni się wzięli i na czym im zależało? Bo nam się tak zawsze kojarzy, że piraci to wiadomo, że złoto, skarby, tak, jak najbardziej. Ale do tych skarbów również należały na przykład oliwa z oliwek czy sól. To są właśnie wszystko te historyczne momenty, o których chcemy, żeby nasze dzieci wiedziały. Patrzcie, mamy tutaj przekrój normalnie statku. Życie na pokładzie takiego statku łatwe nie było. Ja wiem, że my znamy piratów z różnych opowieści filmowych na przykład, ale prawda jest taka, że to była ciężka robota i w dodatku niebezpieczna. Więc zobaczcie, jak to super jest zrobione. Przekartkuję Wam, co jeszcze tutaj znajdziemy. Co jakiś czas wśród tych opisów, które są na każdej stronie, pojawia się nazwisko właśnie, na przykład kapitan William Kidd, który żył w 1645 roku, wtedy się urodził i do 1701 po prostu kombinował jako pirat. I na każdej stronie mamy też rzeczy do odkrycia, które są powiązane z opisami i ze słownictwem, które no buduje, rozwija język naszych dzieci, bo nie każdy musi wiedzieć, czym jest plądrowanie, a my mamy tutaj taką właśnie postać do odnalezienia i obok jest napisane plądrowanie i czym ono było. Super! No ja wiem, że super! Fantastycznie to jest zrobione i to jeszcze nie jest koniec, Bo mamy tutaj galerię łotrów, więc można sobie te wszystkie wiadomości usystematyzować, przypomnieć, gdzieś tam chronologicznie poukładać. I to jeszcze nie koniec. Lupki w dłoń, bo teraz mamy dodatkowe wyzwanie. Spróbuj odnaleźć. I mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo rzeczy do odnalezienia. Ukrywający się lis, albo uwięziony dywan, albo tańcząca świnia. Nie będzie łatwo to wszystko odnaleźć, bo ilustracje tutaj są bardzo detaliczne, lecz gdyby ktoś miał problem, proszę bardzo, mamy tutaj podpowiedzi i dlatego właśnie te książki są tak świetnie przyjęte przez Was, ponieważ one są tak kompleksowo zrobione. Dają bardzo dużo satysfakcji dziecku, dają wiedzę po prostu, ale też wciągają do zabawy. Jednak jeśli ktoś ma problem i się wkurza, to z tyłu są podpowiedzi. I do tego jeszcze wszystkiego my tak balansujemy na granicy prawa, bo to są piraci, co sprawia, że no nie mam wątpliwości, że ta książka po prostu będzie super prezentem dla dzieci, które lubią tego rodzaju wyzwania. To co? Czytamy?